Witam serdecznie wszystkich z podznaku raka w tym rozkładzie kart Tarota na nadchodzący tydzień. Zobaczmy, co przyniosą najbliższe dni. Wy w międzyczasie, jeżeli tego nie zrobiliście, możecie tutaj zasubskrybować kanał, a jeżeli chcecie się ze mną skontaktować, jest link pod filmikiem do mojej strony internetowej. Cóż tutaj się dzieje? Mamy wisielca, siedem pucharów, trójkę pucharów, asa buław oraz księżyc, to nie tak źle. <clears throat> Mamy także tutaj kochanków i głupca. O, to ciekawie, to ciekawie. I karta taka na tydzień wskazująca, i to będzie rycerz mieczy. Od razu tutaj mogę powiedzieć tym rycerzem mieczy, że no, będzie to dość intensywny tydzień, przynajmniej jego część. Część tego tygodnia będzie dość intensywna, a może i cały, gdzie będziecie musieli się zająć naprawdę wieloma rzeczami. Mamy tutaj też siódemkę pucharów. Mamy też tutaj wisielca, to razem współgra ze sobą, wskazując na to, że no, będzie wiele aktywności dla Was, tak? Będziecie musieli tutaj e, zrobić to, tamto, pojechać do pracy, może odebrać dziecko ze szkoły, może pojechać na jakieś zakupy, jedne, drugie, może odwiedzić e, jakiś urząd, jakiś, pojechać po jakąś specjalną rzecz do sklepu, odebrać paczkę, pójść na pocztę, tyle rzeczy będzie się tutaj działo w ciągu całego tego tygodnia. Będą to też rzeczy, które będą też przyjemniejsze rzeczy. To nie będą tylko obowiązki, tak? Tutaj jest karta trójki, trójki pucharów, które wskazują, że także będą spotkania tutaj towarzyskie, czyli będą spotkania z przyjaciółmi, może jedno, może więcej nawet, i je trzeba będzie także tutaj wpleść niejako właśnie w ten cały tutaj zbiór tych obowiązków, innych aktywności, które macie, więc będzie to taki intensywny tydzień na pewno, taki, który no, wiele odpoczynku nie będzie tutaj miejsca na, na to, żeby sobie właśnie pooddychać, sobie poleżeć na kanapie, więc no to trzeba o tym pamiętać i trzeba brać to pod uwagę, że no tutaj musicie także te, tak odpowiednio wydatkować swoją energię, żeby potem w pewnym momencie po prostu nie paść na twarz. Nie chcę nic mówić, nic takiego złego nie będzie miało miejsca na szczęście, tak? Ale przygotujcie się na intensywny tydzień i to praktycznie od samego początku, tak? Tutaj będzie od poniedziałku pewnie już zacznie się tutaj ten kierat, gdzie trzeba będzie te rzeczy robić. Dobrą rzeczą jest za to to, że mamy asa buław, który wskazuje na to, że no ostatecznie wszystkie te rzeczy się poudają, tak? To nie będą jakieś wielkie zwycięstwa, tak? Odhaczenie każdego obowiązku, każdej rzeczy do zrobienia nie będzie niczym jakimś nadzwyczajnym, to nie będzie zmieniało życie, ale będzie dawało jakieś poczucie satysfakcji, będzie dawało jakieś poczucie że poszliście trochę dalej, tak, o jakiś kroczek dalej, rozwinęliście się w tym, rozwinęliście się w tamtym, do, dołożyliście cegiełkę do tego, do tamtego, więc tutaj będzie takie właśnie poczucie pewnego spełnienia, tak, spełnienia, że udało się właśnie tym tutaj potem naszego czoła ogarnąć to, to i tamto, a było tego dużo i na pewno nie było to aż tak łatwe, żeby to wszystko zgrać ze sobą, ale tutaj widzę, że jesteście chyba dobrymi taktykami, że to wszystko sobie poukładacie bez większego problemu. Karta tutaj Księżyca, która widnieje na samym końcu tego, powiedzmy, pierwszego panelu, mówi o tym też takiej, takiej radzie kart poniekąd, że mm, będą takie momenty, w których będziecie się zastanawiać nad pewnymi rzeczami, nie będziecie mieli może pełni oglądu, albo nie będziecie mieli też um, tyle czasu, żeby się jakoś głęboko nad czymś zastanawiać, tak? Żeby tutaj kminić jedno, czy zrobić to tak, czy tak. I tutaj będzie trzeba zaufać intuicji, trzeba będzie faktycznie zaufać swojej pierwszej myśli. Jeżeli mm, jesteście w jakimś, coś robicie, tak, coś tutaj nad czymś pracujecie i no nie wiecie, jak do tego podejść, ale myślicie, a jak zrobię tak, to będzie dobrze, to tej myśli się trzymajcie. To będzie prawdopodobnie ta dobra myśl, tak? To będzie ta myśl, która faktycznie przyniesie sukces. Tutaj niespecjalnie dużo mówiłem o tutaj kochankach i także karty, karcie głupca. To tak wskazuje na to, że te wszystkie rzeczy, te wszystkie rzeczy, które będą do zrobienia, te wszystkie drobne sprawunki i inne rzeczy, one będą się pojawiały tak powiedzmy, że no nie powiem, że znienacka, ale nie będą jakoś specjalnie zapowiedziane, a na pewno nie będziecie działać według planu, więc tutaj pewnie no tak praca na podstawie własnych przeczuć i własnej intuicji będzie jak najbardziej wskazana, tak? Bo będziecie musieli sami tutaj tak pod świadomością stwierdzić, jak się do czego zabrać i co zrobić jako pierwsze, co zrobić jako drugie, ale to jest też oznaka tego, że na przykład takie jakieś spotkanie tutaj z kimś, może właśnie jakieś tutaj miła kawa z jakąś znajomą, znajomym, czy coś takiego, to będą spontaniczne rzeczy. Karta kochanków, jak i głupca w tym momencie, szczególnie głupca, właśnie wskazuje na to, że trzeba się oddać tej takiej spontaniczności. Nie bójcie się być spontaniczni w tym czasie, pomimo tego, że będzie wiele rzeczy do zrobienia, ale korzystajcie z tego, działajcie mimo tego, że może nie będzie, że będzie ciężko coś wcisnąć tutaj między wasze obowiązki, między rzeczy właśnie, które czekają na to, na waszą uwagę. Działajcie tutaj spontanicznie i kierujcie się swoją intuicją. Więc to jest taka rada kart i takie spostrzeżenie na temat nadchodzącego tygodnia. Czeka na was Taka tutaj intensywna, e, intensywny okres w mojej drodze spod znaku raka, no ale takie tygodnie też czasami potrafią być i fajne, więc mam nadzieję, że ten rozkład Wam się przyda. Jeżeli tak, to mam wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki, pa!